Ten chłopak to był twój kolega, tak?
No z tej samej firmy.
Czyli, czyli czekaj, jadą Polacy.
On tak, wyjeżdżamy z Polski, nie wiemy do jakich prac. Dopiero na miejscu się okazuje, że na przykład ty idziesz na tą godzinę tam, ty na tamtą z kimś tam się zabierasz. I dopiero w tym dniu, kiedy idziemy do pracy, się dowiadujemy, co będziemy robić mniej więcej.
Aha.
Albo dzień wcześniej góra.
I twój kolega trafił na ubojnię, tak?
On jechał na produkcję. Jechał na produkcję, nie wiedział, nie wiedział co to.
Produkcja, czyli nie wiemy, produkcja. No.
Powiedział, że to będzie super lekka, łatwa robota, po prostu produkcja. I na miejscu się okazało, że ma zarzynać owce żywe.
Na taśmie.
Na taśmie związane jadące owce.
Masakra. No i co? Zarzynał?
No, no i zrezygnował po jednym dniu.
Ale przez jeden dzień zarzynał.
No tak, no mu kazali.
A wiedział, jak to się robi?
No, po prostu kazali mu gardło podrzynać.
Masakra. No dobrze, ale trafiał zawsze, one się nie ruszały?
No nie, no nie trafiał zawsze właśnie w szyję, bo się na tym nie znał i właśnie opowiadał, że czasem trafił w co innego i owca się miotała i że no nie mógł tego znieść. I zrezygnował.
Ale ciągle ludzie jadą do takiej roboty, nie wiedząc, gdzie ich rzucą.
Nie wiedząc, co dokładnie będą robić. No ja też wyjechałam na kwiat.
A skończyłaś na rybach.
Mhm.
No dobrze, ale czekaj, czyli tak, pracowałaś teraz za granicą, tak? No wiadomo, jak każdy Polak, który musi, bo w tym kraju nie da rady inaczej, yy, przy rybach.
Nagrywa.
Czyli tak, daleko, nie mówimy w jakim kraju, ale daleko, w cywilizowanym, yy, jechały ryby z Polski.
Tak.
No i te ryby z Polski to co? One były w worach jakichś? To opowiadaj, jak to wyglądało.
Z Polski przyjeżdżały ryby.
Tak.
W takich workach z krwią, z jakimś osoczem. Przy nas to rozcierali i rzucali nam na taśmę. Ryby niektóre były bardzo stare i robaczywe, a my to po prostu robiliśmy z tego filety. A jak już były
A ładny, wspominałaś o kolorze tych ryb niektórych.
mega żółte, albo sine, albo rozpadające się w ręku.
I te rozpadające się w ręku, to co z nimi robią? Wyrzucają.
Nie, robią z tego sałatki.
Aha, sałatki. I ludzie jedzą.
Jedzą oczywiście, a co mają robić.
Mhm. Patrzyłaś na to i było ci obrzydliwie.
Nie no, generalnie niektóre były takie stare, że no się żygać chciało straszliwe.